Wystawa tradycyjnych stołów wielkanocnych organizowana przez Sieradzkie Starostwo Powiatowe oraz Gminny Związek Rolników Kółek i Organizacji Rolniczych w Sieradzu to coroczna tradycja. I właśnie tradycje są podczas tego wydarzenia upowszechniane, te związane z najważniejszymi świętami w religii katolickiej i pielęgnowanymi na terenie powiatu sieradzkiego. W największym stopniu związane z kulinariami, to też stoły uginały się wręcz od świątecznych smakołyków. Nie zabrakło też wielkanocnego rękodzieła. Prezentacje przygotowały koła gospodyń wiejskich działające na terenie gmin powiatu sieradzkiego i domy pomocy społecznej.
Panie starosto, co rokrocznie was motywuje do tego, żeby organizować tę wystawę?
To są czternaste stoły, pani redaktor, i motywacja. Motywacja jest to, że mieszkańcy miasta Sieradza, mieszkańcy powiatu mogą się tu spotkać, mogą wymienić doświadczenie, mogą zobaczyć to piękno naszej kultury, ten stół wielkanocny, bo w sumie uważam, że święta wielkanocne są jedne z najładniejszych świąt w naszym kraju.
Jak pan ocenia rolę kół gospodyń wiejskich w tym całym przedsięwzięciu?
Oj, to są nie, nie, nieocenione koła gospodyń wiejskich. Te panie, które tutaj co roku przyjeżdżają, te koła się zmieniają, ale tak jak się patrzy, to ja jeszcze takiego samego stołu nigdy nie widziałem. Za każdym razem jest coś innego i ta innowacja, wprowadzanie różnych pomysłów jest naprawdę świetne.
Możemy być dumni z tradycji sieradzkiej?
Tak, oczywiście. Ja jestem bardzo dumny i ja myślę, że mieszkańcy też.
W wydarzeniu uczestniczyli licznie mieszkańcy i zaproszeni goście, wśród nich włodarze miast i gminy z terenu powiatu sieradzkiego i przedstawiciele rządu.
Zdajemy sobie wszyscy razem sprawę z tego, jak bardzo ważne jest bezpieczeństwo militarne. Natomiast chcę też podkreślić, że nie mniej ważne jest bezpieczeństwo żywnościowe. I tutaj serdeczny ukłon w stronę rolników, w stronę tych, którzy wspomagają rolnictwo. Święta Wielkanocne to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne wydarzenie w tradycji polskiej, ale jednocześnie też w wierze chrześcijańskiej. To są najważniejsze święta w roku.
A jak pan ocenia rolę kół gospodyń wiejskich w podtrzymywaniu tej tradycji?
Tak, to bardzo dobrze, że pani, pani redaktor zwróciła uwagę na tą rolę kół gospodyń wiejskich. Kobieta zawsze w roli gospodyni domowej bardzo ważną pełni rolę. Chcę powiedzieć, że w ogóle koła gospodyń wiejskich podtrzymują te tradycje nie tylko związane z różnego rodzaju działalnością na wsi czy w mieście, bo są też koła gospodyń miejskich. Nie wszyscy o tym wiedzą. Natomiast koła gospodyń wiejskich podtrzymują te tradycje związane z tym, co się działo wcześniej na wsi. Ale jednocześnie też to są takie zajęcia związane na przykład z gotowaniem, z szyciem, z haftowaniem, z różnego rodzaju takimi pracami domowymi, ale jednocześnie też wychowują młode pokolenie. To jest takie przekazywanie tradycji z młodego na, ze starszego na, na młode pokolenie. To jest taka ciągłość i jak nieraz przypatruję się, jakie smakołyki Między innymi tutaj, na tych stołach wielkanocnych są prezentowane. To po pierwsze, aż ślinka leci, po drugie, no aż serce się raduje, że duch w narodzie nie ginie.
To jest najpiękniejsza forma okazania naszego patriotyzmu, przywiązania do tradycji, przywiązania do wiary naszych przodków. I dziękuję każdej i każdemu z Was, bo oczywiście w większości mamy tutaj gospodynie z kół gospodyń wiejskich z poszczególnych gmin powiatu sieradzkiego, ale widzę, że też tam gospodarze się na stoiskach krzątają, bo wiadomo, że pomagali w przygotowaniu, w dekoracji, w rozstawianiu tych stoisk. I w imieniu własnym i całego kierownictwa Ministerstwa Rolnictwa dziękuję za to, że prezentujecie tą tradycję lokalną, ale że reklamujecie i prezentujecie najlepszą, pyszną polską żywność.
Jest bardzo smacznie i kolorowo, także nawet przed chwilką jeszcze sprawdzałem, co tutaj panie doniosły, ale tak naprawdę mamy tu kompletny stół, nie tylko e, świąteczny taki, e, jeżeli chodzi o śniadanie świąteczne, tradycyjne, ale naprawdę myślę, że przy tym stole można by spędzić całe święta, bo mamy tutaj i od tradycyjnych kiełbasek białych, przez ciasta, przez drożdżowce, przez bigosy, przez potrawy z jajek, z dodatkiem miodu tradycyjnego i mleka oczywiście, jak to w Burzeninie. Także myślę, że na pewno każdy coś znajdzie smacznego.
Pan wójt, powiem tak, bardzo zachwalał waszą działalność, wypowiadał się o paniach naprawdę w bardzo ładnych słowach, o tym, że te tradycje pięknie kultywujecie, więc ja zapytam się, czym ona, ta tradycja jest dla was?
No myślę, że to jest taka nasza polskość, że tutaj, tutaj się wychowałyśmy w takiej, w takiej kulturze i powinno się ją kultywować i pokazywać naszym, szczególnie naszym młodym pokoleniom.
A czy jest w ogóle zainteresowanie tradycją?
No właśnie jesteśmy aż zadziwione, że jest tak duże zainteresowanie. Także to nas bardzo cieszy.
Jeśli chodzi o, o, o wieś, o stoły, o koła gospodyń, mają naprawdę wiele pomysłów, takich, które, no, jak widzicie, na każdym stole jest co innego, jest różnorodna, jest to świeża, zdrowa żywność. I dobrze by było, żeby wszyscy umieli to doceniać i korzystali z tego.
Co na dzisiejszą wystawę przygotował Dom Pomocy?
Witam serdecznie Państwa. Dom Pomocy jak co roku wystawia się na tutaj stołach wielkanocnych w powiecie sieradzkim. W tym roku mnóstwo nowych atrakcji, jak i tradycyjne potrawy z wielkanocnego stołu. Wszystkich serdecznie zapraszamy do naszego stoiska.
Jest bardzo smacznie, miło i przyjemnie. Zapraszam serdecznie.
Mamy przepyszną swojską kiełbaskę oraz bardzo dobrą regionalną naszą szynkę wędzoną. Także zapraszamy. Oczywiście inne specjały również na stołach, typowo wielkanocne, babeczki, chlebek na oświęcenie. Mamy naprawdę, jakby to powiedzieć, cały koszyczek zrobiony.
Proszę mi powiedzieć, jak wiele pracy was to kosztowało?
Muszę powiedzieć, że same przygotowania trwały już około tygodnia wcześniej, prawda? Wszystkie e, ozdoby. Chcę tylko przypomnieć, że nasze palmy były robione na specjalnych warsztatach robienia palm tradycyjnych tydzień temu, właśnie w sobotę, gdzie po prostu wspólnie O S P, K G W, wszyscy zasiedli i robiliśmy piękne palmy, żebyśmy mogły dzisiaj je sprzedać właśnie na tradycyjnych stołach wielkanocnych w Sieradzu. Także już zaczęliśmy w tamtym tygodniu. Oczywiście wszystkie rzeczy typu kiełbaski, typu chlebki, wszystko oczywiście na świeżo robione, pieczone. Także dzisiaj sobota, także czwartek, piątek, robota szła per-, pełną parą, także ręce, ręce były ubrudzone od mąki i innych rzeczy, ale naprawdę bardzo miło i przyjemnie ten czas wspominamy.
W Błaszkach również tradycyjnie, smacznie i wielkanocnie.
Jak zawsze, nasze panie z koła gospodyń z Brończyna, no jak zawsze na wysokim poziomie. Przebić je nigdy nie jest łatwo. Również to, co w tym roku przygotowały, to jest po prostu perfekcyjne przygotowanie dań wielkanocnych. Oczywiście ich taką tradycją jest pieczeń, która będzie serwowana, także też zapraszam, jeżeli ktoś jest na tych stołach. Udziec zawsze przepyszny, przygotowany taką tradycyjną metodą, ale generalnie również inne potrawy. Jedząc to, cofamy się do tych wspaniałych czasów naszych babć i to pozostaje w ustach i pozostaje w tym chyba klimatycznym nastroju świąt. I o to chodzi, żebyśmy byli wszyscy szczęśliwi, bo widząc to tutaj zaangażowanie ludzi, mamy taką wiarę, że tradycja nigdy nie zaginie.
O tradycji i symbolicznym znaczeniu stołu mówił gwardian klasztoru Bernardynów w Warcie, ojciec Ruben Bekeszczuk.
Stół jest to miejsce dialogu, miejsce porozumienia, miejsce miłości i wybaczenia, ale również też i miejsce wspólnego pokarmu. Stół kojarzy się nam z tym, oby nikomu nie zabrakło codziennego, powszedniego chleba. I myślę, że tutaj jesteśmy po to, aby w ten sposób to nie tylko po ludzku wyrazić, ale również i podziękować Panu Bogu za to, co mamy.
O oprawę muzyczną wydarzenia zadbały zaproszone zespoły.
Kominiarz musi istnieć, kominiarz musi być, bo kominiarski zawód to zawód dany mi. Bo kominiarski zawód ja mam i na czyszczeniu kominów się znam. Ja swoją miotłą poruszam tył i przód i złotóweczkę biorę za swój trud. Bo kominiarski zawód ja mam i na czyszczeniu kominów się znam. Ja swoją miotłą poruszam tył i przód i złotóweczkę biorę za swój trud.